Dzień dobry kochani, witajcie w nowym odcinku, a w dzisiejszym odcinku pogadamy o update'cie w The Strongest Battlegrounds. Na razie jestem tylko czerwonym pająkiem, no nie musicie na to zwracać uwagi. Przepraszam. Po pierwsze, przepraszam, że długo nie nagrywałem. Teraz szybko przejdę na rzeczach, które dodali. Po pierwsze, od razu idę do KJ-a. Animacja tego spawnowania. Przepraszam, że nie zrobiłem filmiku od długiego czasu. Po prostu nie mam czasu na to. M1 są takie dziwne. I tak minimalnie takie moim zdaniem nie pasują do tej gry. Takie nie pasują. Nie czują się takie, że nie czują się takie mocne. Nie czują się, że uderzasz tej osoby, tylko bardziej czujesz, że walisz tą osobę, ale nie z całej siły. Tak się niby tak wydaje. Pierwszy move to jest ten, to widzieliście pewnie z leaków. Teraz jest taki glitch, że jak nawet celuję tutaj shift lockiem, to zawsze poleci minimalnie prawie 90 stopni w inną stronę. Kolejny ruch to jest ten. Odpycha nawet kiedy jest na podłodze. Kolejny ruch to jest ten. To widzieliście. I na ten ostatni będę musiał zrespić nowego manekina, a ten czwarty ruch to jest counter. Po prostu unikasz jego ataku. Unikasz jego ataku, po prostu go bierzesz. Teraz aktywacja ulta, to jest schodzeniem.
もううんざりだ。
Szybko się zabija. A
遊びは終わりだ。すべてを終わらせる。構わぬ。好きなだけ近 づいてこい。
to jest na... to nie jest z tego.
た だし、これが最後だ。
Widzieliście te rzeczy, na przykład bomba atomowa.
爆弾。
I oczywiście, proszę wam szybciutko to. No, mam lagi. Sorry. Często się glitchuje, że właśnie tak jest, że nie widać tego. Nie widać wcale nóg, po prostu przechodzi całe.
もううんざりだ。
I 5 sezonów.
KJ のに。
Zepsuło się. Tutaj można tak celować. To ma limit czasu. Tutaj widzisz moje aura. Ja nie kliknąłem. Jest po prostu zmniejszony ilość czasu, gdzie możesz celować. I teraz ostatni ruch. Po prostu nie będę gadał. Po prostu będzie fajne. Poczekaj. I kliknąłem.
構わん。好きなだけ近づいてこい。ただし、これが最後だ。
Okej. 4.
なぜならば、これで終わりだからだ。KJ21 の方。無限柔軟作品。時々、あの日を経験していなかったら、俺は今どうなってたかって考えることがあるんだ。
Dobra, skoro już to mamy z głowy, idziemy do drugiego bohatera. Drugiej postaci. Ta postać jeszcze nie ma ulta. Chociaż widzę, że mam 0 killsów całościowo. Nie, dalej nie ma. Animacja spawnowa to jest po prostu, że latasz z powietrza. Po pierwsze, widzieliście to pewnie z trailera. M1. Po pierwsze, jedyny sposób, jak zobaczyć, że ktoś ma tę postać, to jest, że ma takie coś na ręce. Albo jeśli widzisz, jak daszują. Nie, daszowanie jest normalne. Dziwne. Co tak samo Wenbu to jest po prostu taki dron. Jak z daleka jest, to on automatycznie celuje w gracza. W trzy inne kierunki i każdy idzie do niego. I tak mają dystans, bo inaczej by było OP. Teraz ten. Przepraszam, mam lagi. To się da dalej, da się przytrzymać. I odpycha wroga, żebyś mógł go walić. Teraz kolejny ruch. Przepraszam, mam lagi, pokażę to znowu. Ten ruch nie działa, jeśli ktoś jest na podłodze. Co? Zupdate'owali coś, bo ja nie pamiętam, żeby było. To może maksymalnie trzymać 3.
Aj, trafiłem dwa, ale wiecie, o co mi chodzi. Ult na razie robi nic, a czwarty move to jest takie przytulenie. Dobra, przepraszam, mój internet dzisiaj. No i teraz jest dobrze. I można go po prostu tak. Już nie żyje. Dobra, teraz idziemy do najsilniejszego bohatera, ale... Aj, Krzysztof, to już ten bohater już normalnie był, już normalnie jest. Nie, dodali. Coś nowego, fajnego, lepszego. Po pierwsze muszę mieć Serious Mode. Po pierwsze nic się tak nie zmieniło, wszystkie ruchy są takie same, chociaż jeśli zrobię uppercut i nie mogę teraz to drugi raz zrobić. I tak samo jest z kilkoma innymi rzeczami, na przykład trash can. Jak zużyję jeszcze raz cokolwiek, to ten. Już nie można. I czekaj. Muszę się tylko... Nasz, come on. Zły przycisk, przepraszam bardzo. Po prostu wall combo. I to tyle, co dodali z najsilniejszego bohatera. Teraz od razu idziemy do Przepraszam, nie umiem gadać. Teraz będą tylko finishery. Przyniosę i pokażę wam finisher na ten oto ruch. Na drugi. Moim zdaniem 10 na 10. Nic nowego nie zmienili, po prostu dodali finisher. Teraz idziemy do śmiertelnej ninży. Przyciągamy tego i teraz dwójka ma finishera. Przepraszam bardzo. Finisher.
Masakra. Po prostu masakra. I idziemy do kolejnego bohatera, czyli nie Brutal Demon, nie Mistrz Ostrza, tylko od razu Dziki Psychic. No teraz, o, to będzie później, to będzie potrzebne później. Teraz drugi ruch także. No jest fajnie. I teraz artysta walki, co jest teraz darmową postacią. Na razie wam pokażę ten, na razie pokażę finisher jego czwartego ruchu, co teraz ma finisher. Po prostu go walisz w powietrzu. To jest jedyne, co mogę powiedzieć. I teraz pewnie znacie wszystkie ruchy, nie chce mi się teraz tego tłumaczyć. Ult znacie. Teraz zmienili pierwszy i dodali czwarty ruch. Pierwszy dam pierwszy ruch. To jest finisher od razu. I teraz bez finishera. 15 damage'a. Nie, 25. Dalej coś. Teraz czwarty ruch. Przepraszam, nie trafiłem. Okej, jestem głupi. Przepraszam. Bardzo was przepraszam. Czerwony smok. I nie żyje. Chociaż to nie one-shotuje, co jest dziwne. I teraz kolejne. Zrobiłem finishera poprzednie, więc teraz uppercut to jest passive.
To nie jest z powodu ulta, to jest z powodu finishera. Teraz pokażę wam jeszcze więcej. Nie pokażę wam emotów, bo nie mam. I teraz tylko dodali troszeczkę nowych, na przykład to, to, to. Te trzy nowe dodali, chyba jeszcze to nie pamiętam. Aury dodali to, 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 to. Tak, dodali ten, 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 ten i ten. To ma dużo aur. Teraz te są o wiele tańsze. Ten był poprzednio za 6000. Nie. Ten był za 7 chyba. Ten był za 5. Teraz po prostu jest duża różnica. Tytuły dalej nie mam. Daj mi tytuł. I idziemy. Czekaj, czy to tyle? To jest pytanie. Czy ja pamiętam, co jest dalej w tym? O, jest tak, że w settingsach, tutaj są normalne settingsy, jaką masz w grze. Aktywuj. A. Tryb szybki, cykl dnia i nocy. Tutaj po prostu idzie dzień i noc, tam jest słońce, po prostu będzie kółko, kółko. Czasem jest maluteńka szansa, że będzie tak fajnie wyglądało. Plus cienie są takie realistyczne. Patrz na cienie. Patrz tutaj na cienie, jest tak nierówne. To po prostu zmienia dużo rzeczy, chociaż tak, że może ci zlagować komputer. No i to chyba tyle. Jeśli o czymś zapomniałam, to proszę mi napisać w komentarzu. A! Przepraszam. To, co tam spadło. Pewnie już wy widzieliście to. Nie powiem nic. Tylko, że ta postać jest w każdym serwerze i jest dalej do OP. Każdy ruch ma ogromny range, oprócz trójki oczywiście. Jeśli trafisz wszystkie, to on powinien zginąć.
To dziękuję za oglądanie. Przepraszam, że zapomniałam. Tak, to ma te same M1 i ten sam wall combo. I dziękuję bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że zasubskrybowaliście. Mam lepsze filmiki, tylko teraz próbuję nagrać cokolwiek, bo nie nagrywałam przez rok. Bardzo przepraszam. No to widzimy się w następnym.